No tutaj naprawdę tak sobie myślę, że nie wszyscy mają szansę pokonać ten wynik osiągnięty przez Mariusza Steca już tak z założenia, chociaż bądźmy szczerzy, nigdy nie wiadomo. Oj, jak widać, miejscami jednak jest przyczepnie.
Miejscami jest przyczepnie do tego z poufnych informacji. Wiem, że ten samochód ma jakąś niewyobrażalnie wręcz potworną moc. To Maciej Oleksowicz i Andrzej Obrębowski, którzy w Mistrzostwach Polski w tym roku nie radzą sobie najlepiej, to mówiąc delikatnie, a w rajdzie Barbórki od samego początku w ścisłej czołówce, ale tu jest problem jakiś oponowo-zawieszeniowy. To auto naprawdę przedziwnie podskakuje i wstaje właściwie.
Tak, coś buja się bardzo mocno na tych nawrotach. No zobaczymy, jak się e, uda e, zawodnikom e, dotrzeć do mety. Na razie udało im się uniknąć brukowych kostek latających nad samochodem.
Udało im się także uniknąć drobnego, no powiedzmy sobie, bokowania, chociaż w tym przypadku auto mogło się także nawet przewrócić na dach, bo już wstawało w sposób dość zdecydowany. Może to także wynikać z różnicy wagi pomiędzy kierowcą i pilotem. Maciek jest człowiekiem bardzo drobnym, Andrzej, powiedzmy delikatnie, wręcz przeciwnie. Nie to, że jest jakichś rozmiarów monstrualnych, ale rzeczywiście jest dobry kilkanaście kilo cięższy od swojego kierowcy.
Ale widocznie wyrównali to zawieszeniem i chociaż lekko wstaje i dosyć mocno się ugina, to udało się opanować tą różnicę mas między oboma zawodnikami tego Subaru Impreza.
Tak, ale jak do tej pory Maciek Oleksowicz na szóstym miejscu w rajdzie i to z sześciosekundową przewagą nad załogą Grzyb Mazur. Teraz wybrali jeszcze inny wariant przejazdu beczki. Wybrali miejsce, które jest, no nie wiem, może bardziej przyczepne, nie, mniej przyczepne. Wtedy jechali bliżej beczki, wstawali na dwa koła, teraz pojechali znacznie dalej, czyli ślisko jest, podejrzewam, na środku.
Może tak być, sprawdzili w każdym razie wszystkie ewentualności bardzo blisko, bardzo blisko było, ale udało się odkręcić w odpowiednią stronę koła, tak żeby samochód jednak stanął.
<laughs> O, wysoko było! Wysoko było. I tu znowu, popatrz. <laughs> O matko boska, o matko boska.
No tutaj naprawdę mie- mieli, mieli szczęście.
Niewiele brakowało, tak któraś z tych kostek może wręcz wpaść do samochodu, bo one lecą do góry, auto zamiata bokiem, więc jeżeli będzie miał zawodnik pech,